Postanowiliśmy w tym roku być pierwszymi, którzy zorganizują Wielkopolanki, bo podpatrują nas ludzie i trochę tych rajdów podobnych się pojawiło, ale jesteśmy pierwsi i dzięki temu mamy fantastyczną pogodę do prób samochodowych. Jest biało, jest śnieg, dziewczyny będą się świetnie bawić, potem będzie trasa i potem będą próby niespodzianki. Na pewno będzie fajnie.
Przygotowania trwały już od dobrych 2 miesięcy. Opracowanie trasy, pozyskanie nagród, sponsorów. Zgłosiło się 57 załóg, dojechało na start 55.
Dzisiaj będzie piekielnie trudna trasa.
Oczywiście, że tak. Z diabłami zawsze.
Co wy na to?
No, damy radę.
Jak nastroje, jak zaostrzone te widły?
Tak, pozytywnie zakręcone.
Ogony schowane?
Tak.
Mamy tam ogonek.
O, ogonek jest, baloniki są. W razie czego coś tam przerzucimy diabelskiego.
To nie jest wasz pierwszy rajd.
Pierwszy.
Tak.
Pierwszy.
I czego się spodziewacie?
Ale cicho, nikt nic nie wie.
Czego się spodziewacie?
Zaciekłej walki.
Czego jeszcze?
Emocji.
Na co liczycie?
Fan, dobry fan, zabawę.
Na podium liczymy. Musimy
Nie, trzeba mierzyć wysoko.
Czy nie powiedzmy szczerze, że nasza koleżanka dała nam namiary, bo już bierze zakonnica, o, bierze trzeci raz w tym udział, więc nas tak pozytywnie nakręciła, że same wzięłyśmy udział.
Zakonnica mówicie.
Tak.
Podobno macie jakieś konszachty z diabłami z załogi przeciwnej.
Staramy się nawrócić te diabły.
No właśnie, bo powiedziały, że są dzięki wam dzisiaj na rajdzie.
Tak.
Długo trwało to nawracanie?
Cały rok.
Cały rok.
I jak dzisiaj?
Był opór, był opór, ale
Udało się, są z nami. W przyszłym roku pewnie już będą zakonnicami.
Wy już nie pierwszy to jest wasz rajd, prawda?
Trzeci.
I jak do tej pory było i czego spodziewacie się dzisiaj?
Nie spodziewałyśmy się śniegu.
To na pewno.
Spodziewamy się wygranej, bo jeszcze nie wygrałyśmy, więc
tym razem
W tym Do dzieła.
do dzieła.
Jaki jest wasz sposób na wygraną będzie?
Dużo się
Aleluja i do przodu!
Aleluja, zgrany team!
I się śmiejemy dużo.
Dużo zabawy.
Tak Jest. Dużo zabawy, dużo śmiechu. Będzie dobrze.
My dzisiaj będziemy driftować.
Bo jedziemy BMW Z3 z napędem na tył, więc będzie ciekawie.
Będzie ciekawie, no właśnie, ale bo to jest tak i rajd, i próby. W czym jesteście lepsze? W czym się czujecie lepsze?
W czym się czujemy lepsze?
No właśnie, o chodź kierowca.
Czy lepsze? To jest kierowca, no, moja Ilonka, tak? Która ze mną jedzie.
Co, jesteś lepsza w driftowaniu, czy Kasia jest lepsza w nawigowaniu?
Myślę, że Kasia jest świetna w nawigowaniu, a jak wyjdzie z driftami na oponach letnich <laughs> na śniegu, to się okaże.
No cóż, Nagle pojawiła się zima, więc
Ale myślę, że drifty będą.
No, po drodze dzisiaj tak. Słuchajcie, a nie lepiej było w domu siedzieć przy tam ciepłych kapciach pod kocykiem?
Taka zabawa, no gdzie?
Szkoda, ja że tak powiem, żeby nas ominęła taka fajna zabawa, no nie?
Które koło gospodyń wiejskich reprezentujecie?
Żadne.
Czyli kim wy jesteście dzisiaj?
Chludowo.
I tak kolorowo wchodzą wszystkie w Chludowie?
Tak, wszystkie oczywiście. My tak chodzimy.
Tak obiady przygotowujemy w Chludowie.
Wygracie dzisiaj jazdą, próbą czy tańcem?
Urodą i wdziękiem. <laughs> No żartuję. Myślę, że damy radę na próbach sprawnościowych. Ja liczę na próby sprawnościowe, że się uda.
No to ty jesteś kierowcą, tak?
Tak.
No a jak trasa będzie trudna?
Nie wiem, pierwszy raz jestem.
To się nie bój. Ale rozumiem, że zatańczysz dla nas.
No raczej.
Kiedy?
A mogę teraz?
Dawaj, dawaj.
Chodź, kochana. Za.
Kilka przebrań zrobiło naprawdę, naprawdę duże wrażenie. Między innymi zakonnice, załoga Shreka, czarownice. Że bardzo dużą pomysłowością się wykazały uczestniczki, jak co roku.
Więc bardzo się cieszymy, co roku mamy jakiekolwiek przebrania, bawimy się przecudownie.
Cała rodzinka Shrekowa, czyli będzie wesoło i nie zabraknie jedzenia, nie zabraknie?
Może zabraknąć. Za dużo nas tu trochę, więc może, bo tu jest klimatycznie, jest fajnie, można sobie pojeździć, trochę popsuć auto, więc jest fajnie, super.
A to twoje czy Chłopaka, męża?
Moje. Moje. Moje własne.
To ty taka jesteś skora do buziaków.
A oczywiście, jestem bardzo całuśna od zawsze.
A dzisiaj jest ci zimno?
Nie jest mi zimno. Atmosfera tu jest tak gorąca, że naprawdę. Uciekam, bo czekam do zdjęcia.
<laughs> Szukasz kolejnej ofiary, tak?
Tak jest, tak jest.
Czy to wasze przebranie świadczy o tym, że będzie dzisiaj w samochodzie wesoło?
To na pewno, <laughs> jak na każdym rajdzie.
Za każdym, czyli to już jest wasz kolejny?
Tak, tak, no co roku jeździmy.
Jak dzisiaj, co, czego chcecie, czego oczekujecie? Czego się spodziewacie?
Lepszej pogody byśmy chciały.
To będzie jeszcze bardziej śmieszne.
A to jest, ten rajd to jest bardziej współzawodnictwo czy zabawa?
Nie, bardziej zabawa.
Zabawa, no.
Słuchajcie, a no jak wam nie wyjdzie, to co?
To nic.
Trudno.
Nigdy nam nie wychodzi.
Stawiacie lampeczki, zakaz wjazdu, tak?
Nakaz, zakaz.
To co będziecie tak koleżankom też dzisiaj robić na trasie?
Trochę pokierujemy tym ruchem.
Będzie trzeba, to i dziurę postawimy.
Świetna okazja, żeby się wyrwać, zostawić tych facetów w domu z dzieciakami i poświętować.
Dać okazję do nacieszenia się domem.
Zawsze bardzo chętnie tutaj przyjeżdżamy, bardzo się cieszymy na tą imprezę. Przyjeżdżamy tutaj, bo pomimo zimnej temperatury atmosfera jest gorąca i bardzo lubimy tu być.
Co wam lepiej pójdzie, trasa czy próby?
Się okaże.
All of my life, I swear I'll spend it with you. All of my life, I swear I'll spend it with you. All my time, you can have it. You look, you touch, you feel. You look, you touch, you feel. You look, you touch, you feel. You feel. Coming to the end of our time, but I don't wanna say goodbye. I've got feelings for you, but I don't wanna say goodbye to you. I've got feelings for you. I've got feelings for you.
Jest, nie wyjechałam tam? To dobrze się cofnęłam, co?
Co to tu jest?
Bo my jesteśmy narzeczone Brada Pitta.
I on wie o tym, że tu jesteście?
No ktoś musiał nam dać samochód.
Liczymy, że jeśli nie wiedział, to teraz się dowie.
Robimy próby prowadzenia taczki budowlanej. Niestety zmieniamy możliwość obserwowania trasy przez okulary, które robią wrażenie pijanego kierowcy. I meta!
Dojeżdżałaś do mety, to podnosiłaś bardzo wysoko nogi, to pomaga?
Tak, bo żeby w nic nie wdepnąć i nic się nie potknąć. Świetna zabawa. My z koleżanką od kilku lat bierzemy udział, akurat miałyśmy kilkuletnią przerwę, więc naprawdę fantastycznie jest wrócić jakby po kilku latach do tej fajnej zabawy i mam nadzieję, że nam uda się co roku jeździć, ale zabawa jest rewelacyjna, każdemu polecam.
Co jeszcze oprócz trasy, oprócz prób samochodowych za atrakcje dzisiaj przygotowaliście?
Jest jeszcze próba sprawnościowa niespodzianka, która odbędzie się w trakcie już oczekiwania na wyniki. Będzie to próba operowania maszyną budowlaną.
Co będą burzyć?
Z tego co wiem, burzyć nic, będą natomiast musiały coś przestawić przy pomocy koparki.
Wielkopolanki za kółkiem radzą sobie fantastycznie. Widać, że z roku na rok poziom jazdy jest dużo lepszy. Ja nawet czasami mam wrażenie, że niektóre kobiety jeżdżą lepiej niż mężczyźni.